Panie premierze, co pan sądzi, jak panu się podoba wizja mediów publicznych prezentowana przez PiS przez osiem lat i dzisiaj zaprezentowana przez prezesa Kaczyńskiego, na przykład telefony o trzeciej w nocy do prezesa T V P?
Pan prezes Kaczyński dzwoni o trzeciej w nocy? Do prezesa T V P?
Była go już.
Tak, jeszcze.
Tak? To już było o tym?
Byłego ma-, prezesa Matyszkowi. Matyszkowi.
Uff, no to trochę kamień serca mi spadł. Proszę Państwa, ja na temat mediów publicznych mógłbym godzinami. Też jako były dziennikarz, jako całkiem niedawno ofiara tych mediów, wieloletnia. Pamiętacie Państwo na ostatniej Radzie Ministrów, po ostatniej Radzie Ministrów, kiedy rozmawialiśmy, uprzedzałem, że Polki, Polacy dowiedzą się, dlaczego z taką zaciekłością PiS i funkcjonariusze PiSu pracujący w te, głównie w telewizji publicznej, ale nie tylko, będą bronić tego stanu posiadania. I są oczywiście dwie motywacje. Pierwsza została częściowo już ujawniona, czyli te bezprecedensowe nadużycia finansowe związane z zupełnie nie, no niebywałymi zarobkami czołowych funkcjonariuszy pisowskiej propagandy w tej telewizji. Ale jest też ten polityczny powód, na pewno istotny dla prezesa Kaczyńskiego. Ja o tym mówiłem wielokrotnie i mogę to powtórzyć, bo wiem, że tak jest. Bez tej pisowskiej telewizji publicznej, bez... Oni wzięli pod but wszystkie media publiczne i wykorzystywali te media publiczne do, nie tylko do prowadzenia takiej nieuczciwej kampanii, agresywnej kampanii negatywnej wobec swoich oponentów i takiej promującej PiS i, i, i partie y, współpracujące z Kaczyńskim. Y, Ale czasami te, te media były też wykorzystywane do zaszczuwania ludzi. No, cały czas, cały czas pamiętamy przecież o tym, co wydarzyło się w Polsce, łącznie z tragediami. trzynastego stycznia będę w Gdańsku razem z mieszkańcami Gdańska i Trójmiasta. Myślę, że wielu z was z Polski przyjedzie. Tam będziemy obchodzili piątą tragiczną rocznicę zabójstwa prezydenta Adamowicza. I będziemy wszyscy chcieli, rozmawiałem o tym z panią prezydent Aleksandrą Dulkiewicz, chcielibyśmy, żeby pamięć o zabójstwie Pawła Adamowicza była taką inspiracją do przodu.
Nie tylko hołd zmarłemu prezydentowi, ale może przede wszystkim, na pewno sam by tego chciał. Chcielibyśmy, żeby trzynastego stycznia cała Polska na nowo uwierzyła, że media publiczne mogą być od informowania, edukacji, upowszechniania wiedzy, a nie od zaszczuwania ludzi i nie, i nie od promowania władzy czy partii rządzącej. I wiem, i to nie jest złośliwość z mojej strony, wiem, że prezes Kaczyński nie jest w stanie zaakceptować tej sytuacji, w której telewizja publiczna nie jest na jego telefon czy jego, czy jego partyjnych y, towarzyszy. Oni tam naprawdę robili dokładnie wszystko to, co chcieli. I znajdywali bardzo posłusznych wykonawców. Więc y, w sumie powinniśmy być y, wdzięczni panu Kaczyńskiemu, że on z taką otwartością, on właściwie nie udaje. On nawet dzisiaj mówi o tym, jak wyobraża sobie rolę mediów publicznych. I on cały czas przecież to powtarzał. Wolne media, media niezależne, media prywatne były z jego punktu widzenia światem wrogim. Wszystko, co jest niezależne i wolne, jest dla niego światem wrogim. W związku z tym media publiczne, czyli według jego mniemania państwowe, powinny być w jego dyspozycji. Yy, powinny być tarczą dla PiSu i mieczem w jego ręku wobec jego oponentów i przeciwników. Ten bój o media to jest bój o to, jaka będzie Polska za rok, za dwa, za pięć. To jest... Dlatego to budzi też takie emocje, bo wszyscy jakoś czujemy, że to zło, jakie działo się w Polsce, ono chyba najbardziej skondensowane było właśnie tam i ono zatruło miliony umysłów. Problem polega na tym, że ci, którzy po kilku latach tej propagandy tak bezwarunkowo zaczęli wierzyć w to, co sączyło się z telewizji publicznej, to są, ja o tym mówię z przekonaniem, to są te takie najprawdziwsze ofiary systemu Kaczyńskiego. To są, to są te ofiary naj, najmocniej dotknięte przez media publiczne, bo im zmieniono świat, im zmieniono sposób widzenia. I dlatego yy, naprawdę publiczna telewizja plus świat wolnych mediów mają też wielką misję, powiedziałbym taką no, uzdrawiającą też umysły i dusze ludzi w Polsce, bo zostały one zatrute naprawdę w sposób bardzo, bardzo solidny i temu też służą te wszystkie nasze przedsięwzięcia i mam nadzieję, że Państwo to widzicie. Ja bardzo bym chciał, żeby każdego dnia było to wy, Widoczne coraz bardziej, że mimo dość trudnych okoliczności te nowe media publiczne starają się być naprawdę niezależne od władzy, naprawdę no, pluralistyczne, na ile to jest możliwe w tej w dzisiejszej bardzo podzielonej Polsce. I my tutaj naprawdę nie ustąpimy ani na krok. Będziemy robili wszystko, żeby uwolnić tę przestrzeń od partyjnego, takiego party, skrajnie partyjnego modelu.